Dzień dobry, witam Was na czytaniu z serii Wybierz talię, wybierz kamień, wybierz kartę. Pytanie na dzień dzisiejszy brzmi, co robić, aby nasze relacje poprawiły się? Mamy do wyboru tutaj trzy talie i trzy kamienie, tak jak powiedziałam. Talia numer jeden z kamieniem numer jeden The Light Seers Tarot i Celestyn. Numer dwa Tarot Illuminati i kryształ górski. I talia numer trzy Tarot Grand Lux i kwarc różowy. Jedynka, dwójka i trójka. Co robić, aby nasze relacje poprawiły się? The Light Seers Tarot Celestyn, Tarot Illuminati kryształ górski i Tarot Grand Lux kwarc różowy. Jeżeli już wybraliście, ja zacznę czytanie od talii numer jeden, czyli The Light Seers Tarot z kamieniem Celestyn. Co robić, aby nasze relacje poprawiły się? Oczywiście karty ja wcześniej już oczyściłam, potasowałam specjalnie dla Was, żeby nie tracić czasu na filmie na to. Piątka kielichów, czwórka kielichów, siła, szóstka kielichów i sprawiedliwość. I tutaj czwórka mieczy w przełożeniu. Moi drodzy, jeżeli zrobiliście coś dla tego związku, jakiegokolwiek związku, czy partnerskiego, miłosnego, czy też związków w relacjach przyjacielskich, pracy i tak dalej. Jeżeli zrobiliście coś, co czujecie, że wymaga sprawiedliwości, prawda, że coś się zadziało i wy teraz musicie dojść do takiej sytuacji, że sprawiedliwości jest w punkt, zadośćuczynienie. Tylko teraz zależy dla której strony, czy dla Was, czy dla drugiej osoby. Mam wrażenie, że Wy troszeczkę sobie od tego partnerstwa odpoczęliście zbyt długo, zbyt mocno. Zbyt mocno też idealizujecie pewne kwestie, tak? Czyli nie odbiegając od tematu, co robić. Przede wszystkim zauważać potrzeby drugiej osoby.
Nie dawać sobie tak zwanego wolnego od przyjacielstwa, tak? Przyjacielem, partnerem jest się zawsze, tak? Czyli trzeba być dla tej osoby yy, taką osobą, która wprowadzi właśnie równowagę, sprawiedliwość w tym związku, w tym partnerstwie. Zauważajcie to, czego potencjalnie możecie nie widzieć. I pamiętajcie, karty mówią, że tak jak było, już nie będzie. I teraz od Was zależy, czy będzie lepiej, czy będzie gorzej. Jeżeli zajmiecie się tym, tym partnerstwem, jeżeli będziecie chcieli właśnie dojść do takiej pozycji równowagi, sprawiedliwości, tak? Ja otrzymuję od niego, od niej tyle i tyle samo daję. Ale to trzeba mieć mocną głowę. Trzeba mieć siłę do tego, żeby właśnie do takiej pozycji dojść. Czyli zauważam potrzeby drugiej osoby, ale swoje też jak najbardziej, bo tu musi być równowaga. Pamiętać, że tak jak było, już nie będzie. Będzie lepiej albo gorzej. I mieć taką siłę myślenia, siłę perswazji, że nam się uda, że, że my jesteśmy ze sobą, że my jesteśmy, nie wiem, partnerem, partnerską, partnerką, osobą, którą kocham, osobą, którą współpracuję. Poukładać sobie w, tą, w głowie to wszystko, czy ja tego chcę, czy ja tego nie chcę. Mam wrażenie, że wy troszeczkę tak byście chcieli, a nie mogli, tak? Chcę, ale nie widzę potrzeb drugiej osoby i swojej osoby. Tak byście chcieli odpocząć od tego partnerstwa. Nie. Jeżeli chcecie umocnić, umocnić yy, te relacje, musicie w głowie wiedzieć, czego chcecie po pierwsze, yy, dojść do równowagi, zauważać potrzeby partnera i swoje, nie robić sobie wolnego, nie robić sobie urlopu od partnerstwa. To nie o tym polega, nie na tym polega przyjaźń. I, pa- i nie bazować na tym, tak, jak było w przeszłości, tylko być tu i teraz, w tym momencie. Ok? Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne. Grupa kart numer dwa, czyli Tarot Illuminati i Kryształ Górski. Co robić, aby nasze relacje poprawiły się? Jeszcze sobie raz przetasuję. Dziesiątka mieczy, dziesiątka pentakli, Koło i śmierć. W przełożeniu mamy dwójkę kielichów. Moi drodzy, co ja tutaj widzę? Ja widzę, że akurat w tym, w tej relacji ciężko będzie cokolwiek uzdrowić. Dlatego, że ona w zasadzie już się zakończyła. Już pewien etap tego związku y, zakończył się, a wy myślicie o zupełnie nowej drodze, o, o zupełnie, albo partner, tak? Ta druga osoba w relacji myśli też o czymś innym, o y, spotkaniu kogoś podobnego do siebie. Wy się za bardzo różniliście i różnicie się, macie inne perspektywy. Albo wy chcieliście stabilizacji, teraz mówię o związkach partnerskich, tak, miłosnych. Chcieliście stabilizacji, druga osoba tego nie chciała, albo na odwrót. I mam wrażenie, że dla was szykuje się zupełnie inna osoba do kochania, do przyjaźni. I wy do tego też będziecie zmierzać, albo druga strona. Bo tutaj w działaniu mamy śmierć, czyli zostawiam to, co jest dla mnie niekorzystne, co, to, co już w zasadzie zakończyło się. Tego już nie ma, to jest koniec. I zwróćcie uwagę na drugą osobę, na osobę, która jest Wam podobna i ma takie same perspektywy na życie jak Wy, tak? Bo tu jest dużo rodzinności w, w głowie. Musicie poczuć, czy ta osoba chce rodziny, czy nie chce rodziny. Musicie się, schyn-, z-, musicie się, moi drodzy, doprowadzić do takiej y, sytuacji, żebyście obydwoje chcieli tego samego. Bo mam wrażenie, że ta relacja, o której teraz mówimy, w ogóle zmierza w dwóch różnych kierunkach. O czym innym myślicie. Związek zakończony, tak? Serce jest w ogóle zwrócone w innym kierunku. I w działaniu śmierć, czyli działanie, zamknięcie pełnego etapu i rozpoczęcie zupełnie innego. Także, moi drodzy, tutaj mierzcie, mierzcie siłę na zamiary. Jeżeli ktoś albo Wam ktoś nie odpowiada, albo Wy komuś nie odpowiadacie. Nic na siłę. Szukajcie kogoś podobnego do siebie, do współpracy, do miłości. Kogoś, kto patrzy na świat tak jak Wy.
I grupa kart numer trzy, kwarc różowy i tarot Grand Lux. Jak to u Was wygląda w partnerstwie, w relacjach miłosnych, zawodowych, przyjacielskich? Pustelnik, dwójka monet, piątka kielichów, dziewiątka kielichów. I w przełożeniu mamy jeszcze trójka mieczy. Ja tutaj widzę duże zranienie ze strony drugiej osoby, albo Wy zraniliście kogoś zbyt mocno. I teraz co Wam pomoże? Izolacja od siebie. Pozostanie, tak byście mieli na ten moment, żeby uzdrowić Wasze relacje, potrzebowało, potrzeba by uleczyć rany, które zostały zadane przed je, przez jedną albo drugą stronę, albo obydwie strony. Troszeczkę odizolować się od tego związku, przemyśleć, rozważyć za i przeciw, czy Wy do siebie pasujecie, czy nie, i uleczyć swoje serce przede wszystkim. Bo nie ma udanej relacji, jeżeli w sercu jest zadra. Nie, to trzeba uleczyć. Wy, nie, czego teraz może powiem odwrotnie, czego nie robić, bo wy tak byście chcieli dwie sroki za ogon, tak? Chcielibyście się odizolować od tej osoby, ale z drugiej strony chcielibyście, żeby one, ona była blisko was. Bez uleczenia, bez pozytywnego spojrzenia na pewne rzeczy, ale szczerego spojrzenia. Nie, że uśmiecham się i robię dobrą minę do złej gry. Nie myślę dwutorowo, tak? Czyli chcę tak, a za chwilę chcę inaczej, a tak w ogóle to bym chciała dwie sroki za ogon trzymać. Nie. Żeby wasze relacje poprawiły się, należy wyleczyć serce, być szczerym do siebie i do innych osób i wybrać coś, co jest dla was dobre i korzystne. Nie da się tkwić w dwóch miejscach naraz. Doświadczenie, mądrość, izolacja, uleczenie ran, szczęśliwość, ale prawdziwa, nieudawana i coś wybieram, kogoś wybieram.
Być może macie też dwie osoby na uwadze, albo druga strona ma dwie osoby na uwadze i nie wiecie, co wybrać. Tak trzymacie się kurczowo tych dwóch osób. Nie. Tutaj trzeba postanowić, a żeby to zrobić, trzeba przemyśleć pewne rzeczy, przemedytować, przeanalizować i wtedy po uleczeniu siebie, swojego serca, głowy i też działania w stosunku do tej relacji będą pozytywne. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego i pozdrawiam serdecznie.